Słuchajcie, to jest niesamowite. Ostatnie chwile, kiedy prezydent Andrzej Duda pełnił swoją rolę i cały show skradła jego żona. Zobaczcie ten filmik.
Coś się kończy, coś zaczyna. Ja chyba jestem najszczęśliwszym człowiekiem tutaj w tej kancelarii. <laughs> I pożegnam się z Państwem słowami mojej ukochanej piosenki. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść.
I myślę, że ta wypowiedź zapisze się w historii nie tylko polskiej, ale przede wszystkim takiej ogólnoświatowej dyskusji o tym, jaką rolę powinna pełnić pierwsza dama, bo z jednej strony wymagane jest od niej, żeby ona była przy mężu i żeby pełniła te role reprezentacyjne. Z drugiej cały czas jest dyskusja o tym, czy powinna pobierać wynagrodzenie państwowe, czy nie, a z trzeciej strony cały czas padają te argumenty dotyczące tego, że ta rola jest bardzo podporządkowana i często te pierwsze damy nie mają tak naprawdę swojego życia, nie mogą prowadzić swojej kariery i realizować się, co jest trochę niezgodne z tym modelem partnerskim, który jest cały czas lansowany.